okręgu. Rysunek dziewczynki powiększyliśmy dwa razy. Tyle samo razy zwiększyliśmy długość, szerokość. Powiększyliśmy jakby proporcjonalnie. Taka sama jest ta dziewczynka i ta. Na przykład długość nogi do długości ręki na tym obrazku jest taka sama jak długość nogi do długości ręki na tym obrazku. I tu jeszcze raz powiększyliśmy obrazek i tak samo powiększyliśmy proporcjonalnie długość nogi do długości ręki jest taka sama na tym obrazku, na tym obrazku i na tym obrazku. Podobnie na przykład stosunek obwodu głowy do długości ręki jest taki sam na wszystkich obrazkach. Długość obwodu głowy, obwód głowy do długości ręki jest taki sam tu, jak tu, jak tutaj. Podobnie możemy popatrzeć na koło i stosunek długości okręgu do średnicy. To koło jest większe, ale stosunek długości obwodu, długość tego okręgu do długości średnicy jest taki sam. Taki sam na tym obrazku, na tym obrazku i na tym obrazku. Ten okrąg jest około trzy razy dłuższy od średnicy. Okrąg jest około trzy razy dłuższy od średnicy.
Zauważyli to starożytni matematycy już około dwa tysiące lat przed naszą erą, że ten stosunek obwodu koła do średnicy jest taki sam w różnych kołach, dużych i malutkich. Ten stosunek matematycy oznaczyli literką pi i starano się wyznaczyć jak najdokładniej, ile ten stosunek wynosi. Możesz to zrobić sam, jeśli weźmiesz jakąś, jakiś sznurek czy wstążkę i możesz zmierzyć, ile wynosi długość obwodu do średnicy. Myśmy też to zrobili, zmierzyliśmy. Długość naszej średnicy była około osiem i pół centymetra, a długość okręgu około dwudziestu siedmiu centymetrów. Po podzieleniu otrzymaliśmy trzy przecinek siedemnaście. Okrąg był około trzy przecinek siedemnaście setnych raza dłuższy od średnicy. Tu to kółko się obraca i zaznacza taką linię długości około trzy. Natomiast średnica tego kółka, jak zobaczysz, tutaj jest jeden. I tu jest liczba pi. Tu jest dokładniejsze wyliczenie liczby pi. Zobacz, ile tutaj jest cyfr.
Yy, matematycy już zaczynając od starożytnych wyznaczali liczbę pi, stosując na przykład przybliżenia wielokątami. Liczyli obwód koła, przybliżając od środka i od zewnątrz wielokątami. Tu już błąd jest mniejszy. Można powiedzieć, że długość tego okręgu jest zawarta między obwodem tego wielokąta, a tego wielokąta na zewnątrz. Już Archimedes zajmował się takimi obliczeniami. Natomiast ci panowie, Japończycy, w październiku dwa tysiące jedenastego roku uzyskali bilion miejsc po przecinku liczby pi. To obliczenie zajęło im trzysta siedemdziesiąt jeden dni. Natomiast w roku dwa tysiące czternastym w październiku anonimowa osoba o takim niku Hukunchi uzyskała dokładność około trzynaście przecinek trzy biliona miejsc po przecinku liczby pi. Obliczenia te zajęły dwieście osiem dni, a sprawdzanie sto osiemdziesiąt dwie godziny. Więc zapamiętajmy. Długość okręgu do długości średnicy to jest liczba pi. To jest taka sama liczba dla różnych kół, małych, dużych. I zapamiętamy w przybliżeniu to jest trzy przecinek czternaście. Zwykle w naszych obliczeniach taką dokładność będziemy przyjmować. Ale zwykle Obliczamy długość okręgu, mierząc jego promień, więc tę zależność przekształcimy, pomnożymy wszystko przez długość średnicy i otrzymamy długość okręgu, to jest pi razy długość średnicy. A długość średnicy to są dwa promienie koła. I zwykle ten wzór zapamiętujemy w postaci L, długość okręgu, dwa razy pi razy R. To jest długość okręgu, a to jest promień koła. I ten wzór zapamiętujemy. dwa pi r, długość okręgu.